Siema, dzisiaj bym chciała wam pokazać, jak zrobić prywatny serwer do Ventrilo. Wchodzimy w menu start, tam gdzie mamy zainstalowane pliki, wszystkie linki mam podane w opisie. Ok, szukamy w program Files, Fan Server. Wtedy wchodzimy tutaj w Vintrilo server. Tutaj zmieniamy nazwę na test, jako tam w ogóle chcemy. Tutaj hasło do admina. Oczywiście ja mam już to zmienione. Wtedy uruchamiamy tutaj ten plik. Uruchamiamy Ventrilo, wchodzimy na tą stronkę, kopiujemy swoje IP. Wtedy bierzemy tutaj, wklejamy IP, OK. Łączymy się z serwerem. Wtedy naciskamy tutaj prawym serwer login, wtedy sobie bierzemy hasło do admina, wpisujemy. Wtedy możemy tutaj tworzyć ten channele, takie inne. Widać łączy. No i wszystko można. Dziękuję za obejrzenie filmika. Proszę o subskrypcję profilu, same łapki w górę przy każdych filmikach i komentarze. Pozdrawiam serdecznie.